Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i dzisiaj będę mówić troszeczkę ciszej, bo oni nie mogą usłyszeć tego, co mam wam do powiedzenia, bo zabieram ich w naprawdę, naprawdę super miejsce. Planowałem to już od dłuższego czasu, ale po prostu nigdy tego czasu nie miałem, żeby zrealizować mój pomysł, ale w końcu nadszedł ten dzień i zrealizujemy ten pomysł. Oni już są spakowani, czekają na mój ruch, tak naprawdę nie wiedzą, gdzie jedziemy. Wy również nie wiecie, gdzie jedziemy, chyba że wiecie po miniaturce, ale najprawdopodobniej nie. W każdym razie w dzisiejszym odcinku, no, coś się wydarzy i najbliższe dwa tygodnie spędzimy w zupełnie innym miejscu. Także jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk jaki wisi na moim paluszku zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo dzisiejsza niespodzianka będzie naprawdę, ale to naprawdę super. Zarówno dla was, zarówno dla nich i zarówno dla mnie. Także nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. Okej, no to co, jesteście gotowi?
Tak.
A gdzie jest w ogóle dredziarz?
Dredziarz będzie powiedział, że dojedzie po prostu i tyle.
A to co? Je...
Swojej dziewczyny jest i powiedział, że dojedzie od dziewczyny.
Aha, na takiej zasadzie.
Wielka miłość.
O, o Jezu.
To też jest wielka miłość, zobacz.
Oni się tak kochają.
To jest bratnia miłość.
Dobra, w każdym razie... E...
Gdzie jedziemy? Powiedz nam!
Gdzie jedziemy? Nie mogę wam powiedzieć, gdzie jedziemy.
Ja mam walizę spakowaną.
Dlaczego?
Bo to jest niespodzianka.
A czym jedziemy?
Czym jedziemy? Busem. Specjalnie wynająłem busa na tą okazję. Tylko jak nie ma dredziarza, no to troszeczkę bez sensu, że wynająłem busa. A Jaszczur gdzie jest?
Jaszczur też dojedzie.
Aha.
To mogliście wziąć...
I konserwator też dojedzie.
O, no właśnie, o nim mówiłem.
To my na jazdę w pięć osób wzięliśmy, wziąłeś busa, tak?
Nie!
No ale ten bus i tak się przyda. Tam, tam już na miejscu, bo jedziemy...
Tak, to się, po pierwsze to się przyda, bo będzie tam więcej osób, a po drugie, gdzie byśmy mieli spakować wszystkie walizki? Co znowu w Mercedesie byśmy mieli się, przepraszam bardzo, wszystkie nasze walizki na naszych nogach? Nie! Nie pytajcie się głupio, bo tak to jest potrzebne.
Dobrze, wytłumaczone, wytłumaczone.
Jedziemy busem.
Rozumiemy, rozumiemy, Wiolu.
To pewnie twój kolejny prank i nigdzie nie pojedziemy.
<laughs> Bez kitu, będziemy wyjeżdżać i nagle się...
Nie, żaden, żaden prank. W każdym razie troszeczkę będziecie musieli mieć długo zasłonięte oczy.
Patrzę na niego uśmiech naprawdę. Długo, czyli jak długo?
Długo.
A można po prostu
No cztery pięć godzin. Zależy, jak szybko będę jechać.
No, aha, bardzo zabawne.
Nie, serio. Mówię całkowicie poważnie. Być...
Ale to nie ma znaczenia.
cztery pięć godzin zasłonięte oczy.
Nie możesz godzinę przed tym dojazdem nas...
No właśnie, lepiej będzie. Gdzie cztery pięć godzin oczy?
Yy... Dobrze, to może w połowie trasy wam zasłonię oczy.
Aha.
Okej, lepiej.
Ja nie wytrzymam dwie godzin, dwie godziny
Czyli dwie godziny.
Co z tego, że dwie godziny stary hojta majta?
mieć coś na oczach.
Dwie godziny nie wytrzymacie z zasłoniętymi oczyma?
Pójdę spać, pójdę spać i wytrzymam.
Tak?
Wytrzymać.
Nie.
Wytrzymać.
Ale ty robisz teraz pranka, nikomu o tym nie powiedziałeś? Chyba że jak
Nie, nie robię żadnego pranka.
Nie wiem, ten uśmiech może oznaczać bardzo wiele.
zwykle o tym Adam wie.
Albo pranka, albo coś przyjemnego, ale nie wiem.
Pranka. A ty pewnie Adam o tym wiesz, pewnie powiedziałeś Adamowi.
Nie, nie
Nie
Przyjemnego dla niego.
powiedziałem.
wiem, właśnie nie wiem o tym. Nie wiem.
Tak, zawsze, zawsze ci bierze do swoich szantaży.
Dobra, paku- spakowani wszyscy są, tak? To, pak- to pakujemy się do busa i lecimy.
Juhu.
Jaki entuzjazm.
Zrób to jeszcze raz.
Podróż!
Zrób to jeszcze raz.
Mogę misia wziąć?
A mamy fotelik dla niego?
Możesz.
Dobrze.
A, po, a, a powiedz energia, energia, hura.
Energia, energia, chuj.
No dobra, jak wam się busik w ogóle podoba?
Fajnie, możemy już iść do niego, bo jest zimno strasznie.
Fajne.
No właśnie nie. Znaczy teoretycznie możecie już iść, ale od tego momentu musicie mieć zakryte oczy, bo nie możecie wiedzieć, gdzie jedziemy.
To trzeba otwierać walizki, a wiesz jaki tam jest syf z tyłu? Co jaja robisz?
A...
Nie mogłeś o tym wcześniej przypomnieć?
A jak zamknę oczy, to będę mógł tak?
Nie, nie będziecie mogli tak, bo...
Będę tak się przykrywała.
Nie, bo będziecie podglądać.
Nie.
Nieprawda.
Po co podglądać?
Będziecie podglądać.
Nie no, tak wezmę i nie będę.
Nie, będziecie podglądać.
Ty będziesz podglądał.
Będzie gdzie jest karzełek, a kuku.
<laughs>
Nie będę nic widział.
Ale on jest tak, ale słuchaj, on jest taki niski, że on z tych foteli tam nic nie widzi.
Nie, musicie zakryć.
No, a wiesz, że jak stanę tam na prostych nogach, to nie dotykam nawet sufitu.
Ja sobie zakryję oczy i idę spać.
Nie, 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 nie. Najpierw zakrywamy oczy, wchodzimy do auta. Ja kieruję już do samego końca. No i jesteśmy na miejscu.
Jesteś chory.
Musicie wytrzymać co najmniej dwie godziny.
Dobrze, to teraz proszę bardzo. Ty otwierasz wszystkie walizki i ty szukasz.
Dobrze, dobrze, Wiolka.
No dawaj.
No dobra, pakujcie się do auta, spokojnie. Spo...
Jak ja nie wiem, gdzie ja idę.
Gdzie jest auto?
No spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ja was zaprowadzę do auta. Wiolka, przestań. Zaprowadzę was do auta i lecimy.
A ty prowadź mnie.
No to chodź.
No to daj mi rękę.
No chodź, chodź, Wiolka.
Ale ty mnie nigdzie nie, ja się cię boję.
Ty się mnie boi?
Znaczy w sensie, że nie...
Wiolka, weź tutaj się o auto oprzyj. Dobra, spokojnie, ja to zamknę. Idźcie po prostu, idźcie po prostu do auta.
Gdzie? Idźcie po prostu do auta, no fajnie.
Tu. Tam, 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 dobrze idziecie.
Dobrze?
Tak, dobrze idziecie. Wiolka, możesz się zapakować do tego auta?
O!
Ale ja go nie widzę!
Tu masz, no jak, ale czujesz, no. Tu masz, tu, tu, tu niżej, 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 Wiolka, niżej, niżej,
Co tu jest?
Siemano.
niżej. O, mam miałeś klamkę, no.
Chodź, Rafał.
I lecimy.
Wiesz, że jesteś niepoważny?
Czemu niepoważny?
Jesteś niepoważny, bo kupiłam sobie jedzenie i nie mam teraz jak go zjeść i muszę dwie godziny być bez jedzenia, bo ty sobie wymyślisz, że mamy mieć dwie godziny.
No Adam sobie jakoś radzi.
A ja daję radę.
Ale mi jest tak niewygodnie.
Ja się boję ciemności.
Jak ja mam tak jeść?
No normalnie.
Mam coś na oczach? No właśnie, to nie jest normalne, bo ty sobie wymyślisz, że dwie godziny mamy tak być? Ty jesteś niepoważny.
Dobra, dwie godziny przebolejesz. Nie podglądaj, nie podglądaj, Wiolka.
A czemu nie mogłeś to pół godziny wcześniej? Nie podglądam, tylko chcę, żeby mnie, mnie bardziej słyszał, żebyś bardziej słyszał, jak ja krzyczę. Jak jestem bardzo wkurzona, ponieważ dwie godziny... Dlaczego w ogóle tego dwadzieścia minut przed nie, może, nie możesz zrobić? Zabrać tam telefon, żebyśmy nie sprawdzili lokalizacji i tyle.
No bo to ma być niespodzianka.
Bo są znaki drogowe.
To to i tak będzie niespodzianka, i tak nie będziemy wiedzieć, gdzie jedziemy.
Znaki drogowe, Karzełek ma rację.
Znaki drogowe. Ja nie umiem czytać znaków drogowych i co?
Umiesz, umiesz, Wiolka.
Nieprawda.
Dobra, nie farmazoń, tylko zakryj oczy i lecimy.
Mm.
Okej, jesteśmy na miejscu, możecie już wyjść. Chodźcie tutaj za moim głosem, nie tam, Wiolka, za moim głosem.
A ja się wywalę!
Ja się prawie wywaliłem. Czemu mi powiedziałeś, że to są kamienie?
Spokojnie.
Co to?
Ty widzisz, że jak ja idę, ty mi kamienie powiesz, że kamienie są.
Ała!
To ja?
Spokojnie, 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 spokojnie. Chodźcie teraz za mną, za moim głosem chodźcie.
Ale to złap nas za rękę!
Uważajcie, uważajcie, uważajcie. U...
Złap mnie za rękę!
Co?
Uważajcie, jest schodek, uważajcie, jest schodek.
O, czuję.
Tu?
A jest jeszcze jeden?
Jest schodek, no. Jest jeszcze jeden, no.
Idę właśnie do to.
O, a jeszcze czy nie ma już?
Już nie ma. I teraz na wprost.
O kur...
Gdzie? No wprost jak...
Dobra, dobra, jeszcze kawałek.
Ojej, jeszcze normalne.
Stój, Adam. Chodź, Karzeł.
Gdzie chodź?
Hej, to za karłem.
No czuję drewno, czuję drewno.
Czujesz drewno?
Czuję drewno.
To, to, to nieźle czujesz drewno przez... Co? Nie macaj mnie, Wiolka, dobra. Od, odejdź, muszę zamknąć drzwi, odejdź.
Czuję dużo drewna.
Jeszcze kawałek, Karzeł. Do przodu idź.
Gdzie? Do przodu.
Nie i tak dużo.
A tu jest ściana!
Ała.
Tu, Wiolka, tu, no. Idźcie.
Wszystko jest drewno.
Ej, dobra, buty zdejmijcie.
Idźcie, idźcie, idźcie.
Ja nic nie widzę.
Dobra.
Ała.
Weź no.
Otwórzcie, no. No, zdejmujcie to.
Wow!
Gdzie my jesteśmy?
W górach.
W górach?
To twój nowy dom? To twój nowy dom.
Wiele...
Co?
Twój dom.
Kupiłeś dom w górach?
Nie kupiłem domu w górach.
Patrz, jaka kuchnia!
Ty pokoje, pokoje zajmujemy nawet.
Nie! Mój jest duży!
Tak! Nie będę się bić o pokoje, bez przesady.
No dobra, ale co, podoba wam się? Ale wiecie, że jesteśmy w górach i mamy widok, nie? Tylko jest ciemność, nie widać.
Czy kupiłeś dla mnie taką kuchnię?
Co?
Taką kuchnię mi kupiłeś?
Ja już mam zajęte.
Jaki?
Wiolka, ja ci nie kupiłem tej kuchni, to jest wynajęty dom. Czego ty nie rozumiesz?
Na ile?
Na dwa tygodnie.
Co? Ale bajka.
Dlaczego to wynająłeś?
Ale bajka, zobaczcie, widzicie te widoki tutaj.
Dlaczego tego nie kupiłeś?
To nie będzie nas na święta w domu?
Czyli jesteśmy w jakiej miejscowości ogólnie?
Yy, w Karpaczu.
Ja już mam pokój zajęty, ale bajka.
O kur...
A wiesz, że ja nie byłam nigdy w górach?
Nigdy nie byłaś w górach?
Nie byłam nigdy w serio w górach, jestem pierwszy raz.
No to jutro stok.
To ja wtedy mam kompana.
O!
O!
Wiolka to jest najzwyklejsza kuchnia.
Nie! To jest idealna kuchnia, idealna wielkość!
Adam ma taką samą.
Widzicie to? No właśnie chciałem to powiedzieć.
Jaka czysta!
Ona się...
Boże, jaka duża!
Ona się z czystej lodówki cieszy, nie?
Z pustej
Tego nie
Na, na dole
lodówki.
było.
reklamówki, ojeju!
Ojej, idealna! Jutro dasz mi pieniądze za zakupy? Idę i ja to będę gotowała. Nic nie mów więcej. Nie, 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 nawet tego nie niszcz.
Pro, problem... Problem jest taki, Wiolka, że ta duża kuchnia nie sprawi, że będziesz dobrze gotować.
No dobrze, to i tak będziesz to niedobre jedzenie jadł. I mnie to nie interesuje.
A mam pytanie do ciebie, a gdzie tu są krzyże?
Krzyże?
No tak.
No nie wiem, może ktoś nie zamontował krzyży, no nie wiem, stary.
Boże, wiesz, jakie one są wygodne?
Stary, mamy problem.
To będzie większy syf niż tam.
Będzie, będzie na pewno. I co tutaj przyjechaliśmy wypocząć, tak?
No przyjechaliśmy w góry.
Góry.
W góry. No ja mam mnóstwo filmów w górach, tylko...
Ale tu jest super, serio, stary.
No jest fajnie, szczególnie jak się obudzimy rano i będziemy widzieć widok.
No właśnie, ja się nie mogę doczekać widoku.
Ale ogólnie też chodźcie zobaczyć, jakie są gwiazdy tutaj. Wow, wow, tak jakby...
Gdzie jest piekarnik?
O Boże, szafki się rozsuwają, ja, ja, tu jest herbata!
O Jezu, ile herbaty!
Herbata! E, patrz, a, a jak zamykam, nie trzaska!
Ty krzesło!
Jest szafka?
Wow!
Nie! Możesz normalnie walić z całej siły. Patrz, możesz z całej siły.
Krzesło nawet!
Wiolka z całej rozsuniętej szuflady pół.
Bum, widziałeś? Jezu, dobra, ja się boję.
Zamyka szybciutko.
No dobra.
Ale patrz, jakie drewno.
Ty tu nawet...
Widzisz to drewno? To drewno jest bardzo drewniane.
Tu nawet...
Zobaczcie w ogóle, jak widać gwiazdy. Ja nigdy wcześniej tak nie widziałem gwiazd, to nawet kamera łapie.
Bo im wyżej, tym bliżej.
Im wyżej, tym bliżej, tak?
Ale pięknie.
Gwiazd.
Nie no, ale naprawdę, ale ja podejrzewałem, jak jechaliśmy, bo ja czułem, że jedziemy cały czas pod górkę, pod górkę, pod górkę się wznosiliśmy i coś czułem, że będziemy gdzieś w górę.
Ale lepiej tu jest, taki świąteczny klimat jest, nie?
Super jest,
A mogę ja
Mamy
naprawdę, stary.
tu spać?
choinkę!
Tobie jest na górze?
Co?
Co?
<laughs> Nie wiem, nie wiem.
<laughs> Co powiedział?
Mogę tu spać.
Podekscytowany, podekscytowany, no.
Piękna choinka bardzo.
Piękna bardzo choinka, nie?
A kiedy będą ładne prezenty?
A mogę bombkę jedną wziąć?
No co?
Bombkę, bombkę mogę jedną.
Możesz, no. Możesz sobie schować.
Kiedy kupisz nam prezenty? No żeby było coś.
Prezenty, no chyba na Wigilię, co?
No to jutro idziemy kupić i każdy sobie wybiera, a ty płacisz, tak?
Yy, nie, to ja wam wybieram chyba. Albo każdy będzie sobie wybierać, bo ja już mam chyba pomysł.
Nie, ty wybierasz, a, ale
Mam pomysł, jak to zrobić.
Ale trzeba choinkę jakoś ładnie ubrać, bo ona jest strasznie biedna, mi się wydaje.
płacisz za wszystko. Kupimy coś na nią.
Biedna jest. Tak, biedna jest ta choinka.
A może wymienić ją
YouTuberów.
A, i opłatek, opłatek ma
Wymienić?
na większą.
być na stole.
Żadnego płatku nie będzie.
I sianko.
Idź stąd.
Sianko. Ty tylko o sianie.
Sianko.
Taką dużą.
Dobra, a chcecie zobaczyć swoje pokoje, czy nie?
Ja już mam, ja, patrz, ja, ja już byłem na górze i nawet klucz mam.
Nie.
Yy, już zamknąłem sobie, który ja chcę.
Bez kitu?
No.
Ale wiesz, jak jest w jednym pokoju klucz, to w innych są pewnie i pewnie są nawet te same, więc obojętnie, który klucz weźmiesz, to i tak...
Nie. Tylko ty byś tak zrobiła. Hmm.
Nie.
No to co, wybierajcie pokoje, no.
Już możemy wchodzić?
No możecie, no.
Ale ja już, ja już właśnie zająłem Maciuś tamten.
O Boże.
Ja już, ja już mam kluczyk od tego pokoju.
O.
Tylko że chodź coś pokażę, bo już tutaj zauważyłem na szybkość.
Ty, tam jest skrzynka.
Ale, ale to zobacz, jaka skrzynka już przygotowana dla ciebie.
O chłopie. O gościu. Elo. Jak
<laughs>
Widziałeś?
ja mam chłop.
Widziałeś, jak się dobrze pali? Ja mam całe dla siebie.
Czekaj, tylko nogi sobie wystawię.
A ja jak
O.
E,
król.
Ja zajmuję tamten.
jeszcze mu, jeszcze mu kartnicę tu załatw.
Bez gadania nawet. Nie masz nic do gadania, rozumiesz?
Dobra, spokojnie.
Już kończymy film, tak?
Trener, a ty mówiłeś też, że z Wiolą śpi.
Czyli ten ci się podoba, tak?
Ale nie, wykorzysta jeszcze mnie.
Co? No pokój, a to jest jeszcze lepsze.
Bo trener mówi, że z Wiolą śpi, a teraz się nie przyznaje.
Pierdzielaj, ja sama śpię.
Ja nie chcę, ona mnie
Ale...
Przecież mówiliście, że weźmiecie sobie łóżko małżeńskie.
wykorzysta jeszcze. Może jeszcze katlicę ci załatwię tu.
Ale tu się... A może się.
<laughs> To jednak się zmieści.
Ale to jest bajka.
Nie, ja... Jakby może było takie łóżko, ale podwójne. Jeszcze takie i jeszcze jedno. No to mogę z kimś spać, ale to jedno łóżko jest dla jednej osoby.
Czyli ten pokój chcesz, tak?
E, no tak.
Ten zamknięty jest mój.
Z tego wiesz, no chyba powiedziałam, że ten, no to sobie możesz tamten wziąć.
No dobra, no okej.
Chyba że trener chce ten, więc on może sobie wziąć ten, a ty wtedy, nie wiem, na kanapę pójdziesz czy coś.
A ten jest mój, ja będę sobie z jaszczurką tutaj spał.
A co tu jeszcze jest fajne? A jest wanna, czy nie ma?
Tu z jaszczurem będziesz spać?
No tak, jeden
Ma wanny.
Będzie ci się dotykać w nocy?
tu. Lepiej chyba z jaszczurką niż z tobą się.
<laughs>
Ale ja bym nie chciała się z tobą dotykać. Ja bym nie chciała się z tobą dotykać.
Zostawcie sobie łóżko z jaszczurem, weź już przygotuj.
Chciałbyś się z nim dotykać?
Z tobą?
Nie, ale z tą też nie. <laughs>
To, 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 to już przesada, nie?
Co ty się tak, Wiola, denerwujesz?
Agresywna jest.
Ja, ja się nie denerwuję.
No bo wiesz, trener narobił nadziei wcześniej, że będzie spał z Wiolą, a teraz mówi, że nie nagle, no.
A i jeszcze,
Nieprawda, nic takiego nie mówił, ale kłamią.
jeszcze, jeszcze jedno, ten twój puszek ma tu nie chodzić i mi nie brudzić.
To czemu się śmiejesz?
Jest.
Słuchaj, jak gdziekolwiek nasra, położę ci to na poduszce i to ty gwarantuję ci. I tobie też, ty się nie śmiej.
Klucze masz od tego pokoju?
Słucham?
Co?
Każdy klucz jest taki sam.
A.
A, cię zgasiło.
No to czyli co, podoba wam się, tak?
Super jest, stary, to jest bajka. To dom, dom to jest z moich marzeń, cały
No, bardzo ładne.
A po tych schodach
drewniany i gdzieś na wypizdolu.
A widziałeś, jak stamtąd widać gwiazdy?
można zjeść.
Stąd?
Patrz, jakie tu jest niebo.
No widać gwiazdy, no.
Słyszysz?
Ole fos.
Jest jakiś wodospad.
Słyszysz? Cicho, cicho.
Niagara.
Słyszysz?
No słyszę, no.
Ale pięknie.
Ale jeśli nie mogę, jak się odsłoni taki widok, nie? To będzie jakieś drugie zaskoczenie.
No, rano, Boże. A bez, abym się brychnęła, jakby tam był taki mur. <laughs>
Nie, spo, spoko, rano będzie lepszy widok, nie?
Tak? Obiecujesz?
Obiecuję.
Nie tu bardzo. Ja pier... Drugie łóżko, czaisz to? Sowa.
Masz nawet lampkę nocną. <laughs> W kiblu. <laughs> Ona...
Ty, ale czemu nie ma tu wanny?
Tu będzie bardzo fajnie się...
No właśnie tu powinna w tym miejscu być wanna, tu idealnie pasuje pod wannę.
To ja jak naleję do tego wody, to git będzie.
Nie, bo to prze... prze, prze...
Co przecież?
Ale, ale możemy zrobić, ty patrz, weźmiemy tutaj worek, wyłożymy i będziemy wannę.
A wiesz, że to będzie wanna tylko dla mnie, nie? A to sobie możesz co
No dobra.
A zmieścisz się?
No ja się zmieszczę do tej wanny.
Ile papieru toaletowego, kurde.
No i co z tej?
Ty! Dawaj, robimy wannę dla Karła z tego.
No dużo.
No zrobimy. To jest dobry plan.
<laughs> Masz odcinek.
Puść to. Nie chcę puścić. Oddaj go! Zostawisz?
Wujek się bawi pieskiem.
Puść to. Zabie- zabieram mi skrzata.
Ale to fajnie wygląda, jak się dwóch małych gryzoni bawi, co?
I bawią się z czata, to jest najlepsze.
A, bez kitu.
No dobra, no to mi nie pozostaje nic innego jak zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podoba, bo mi się podoba.
Tak, podoba się bardzo!
Podoba mi się! I kuchnia. Kuchnia jest najlepsza.
Nie, teraz to ty powinieneś mieć tą czapkę Mikołaja, bo to ty zrobiłeś nam taki prezent.
Nic bardziej.
O, masz czapusia Mikołaja.
A dziękuję.
I w niej możesz zakończyć odcinek.
Ja?
No ty.
Nie, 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 nie. Ja nie powinienem zakończyć odcinek.
Miałbym, miałbym zakończyć?
Musisz, ale pokaż się w ogóle widzom, jak wyglądasz w czapeczce.
Jak wygląda w czapeczce?
Tak.
No dobra, trzymaj, to zakończę ten odcinek. No dobra, dziękuję Państwu za oglądanie. Eee, spędzimy tutaj następne dwa tygodnie naszego życia, także mam nadzieję, że będziecie nas oglądać przez następne dwa tygodnie. No i cóż, widzimy się w następnym odcinku. Eee, na razie.